Cześć wszystkim, witam Was na moim kanale. Święta, święta już po świętach niestety się skończyły, ale oczywiście mamy jeszcze Sylwestra, trzeba godnie odprowadzić ten rok. Napiszcie w komentarzach, jak minęli Wasze święta. U mnie święta minęli cudownie, w gronie rodzinnym, sąsiedzkim. Oczywiście objadłam się przepysznych polskich potraw. I jeżeli nie oglądaliście mój poprzedni odcinek przed świętami, polskie tradycje świąteczne, to serdecznie też Was zapraszam do obejrzenia, będzie gdzieś tutaj. A dzisiaj chcę Wam opowiedzieć o moje największe polskie wtopy językowe. Tak, tak, dzisiaj właśnie chciałam Wam opowiedzieć parę, kilka śmiesznych takich historii na temat swoich wtop językowych. Każdemu to się zdarza, wiadomo, jak ktoś przyjeżdża, nie zna języka, próbuje się jego nauczyć, to może się spotkać z różnego rodzaju, może tak przykręcić, ale mi się wydaje, że to właśnie to przykręcenie czasami na dobrze wychodzi, bo możemy też kogoś rozweselić. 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 Rozwe... Boże, chyba już po świętach gorzej zaczęłam mówić. Także więc chciałam z Wami się podzielić, troszkę będzie, mam nadzieję, że uda mi się Wam rozśmieszyć, przynajmniej kiedyś udało mi się rozśmieszyć ludzi, którzy wiadomo mnie otaczali, tam gdzie ja przekręcałam troszkę pewne zdania. Zacznę od, mi się kiedyś zdarzyło, to była taka historia, że byłam na treningu, trenowałam, nie pamiętam, czy to były grupowe, czy indywidualne zajęcia, nie jest to istotne. I była taka sytuacja, że pani trener do mnie mówi tak: Lera, musisz tam improwizować trochę więcej, a ja jej na to powiedziałam, no przecież imprezuję. Troszkę mi się pomyliły te zdania, ale w zasadzie taniec to też swojego rodzaju zabawa. Oczywiście w moim przypadku tańczyłam zawodowo, więc nie było to zabawą, no ale w każdym bądź razie i to zapamiętałam na bardzo długie lata, właśnie to moja improwizacja z imprezuję. Także teraz cały czas wspominam i nawet jak widziałam się kiedyś z tą pani trener, to tak samo to wspominała i po tylu latach, a minęło już sporo lat, jak widać, nie zapomniałam, nie zapomniała tej mojej wpadki językowej. Kolejna wtopa, którą kiedyś powiedziałam, pamiętam nawet dokładną historię, to była z moją przyjaciółką, nie będę opowiadać szczegółów, bo była taka dosyć prywatna rozmowa. U niej tam coś wydarzyło się w życiu, no i ja postanowiłam wykorzystać słynne polskie powiedzenie: jabłko od jabłoni niedaleko się toczy. No i w moim wydaniu było to nieco inaczej. Powiedziałam, nic się nie martw, tak już jest życie i pamiętam to jak dziś te moje słowa, że jabłko od drzewa jabłkowego niedaleko się sunie.
No cóż, chciałam powiedzieć dobrze, troszkę się nie udało. Często używane jest to przysłowie, no ale zrobiłam to troszkę po swojemu, no każdemu się zdarzy. No i e, też nie będę przedłużać, bo e, wcześniej dla Was nagrałam też troszkę krótszy odcinek ze względu na to, że było wszystko przed świętami. Teraz jest też przed Sylwestrem. U nas Sylwestr to się bardziej obchodzi tak huczniej, rodzinnie i tak dalej, e, więc e, też trzeba się przygotować. Wszystko przygotować, wszystko kupić, e, strój przygotować, bo u nas to też jest dobre przysłowie. Jak spotkasz nowy rok, tak go i przeprowadzisz. I to zawsze, powiem Wam tak, zawsze to się sprawdza. Także miejcie dobry humor. Ale wracając do tych właśnie moich największych wtop i trzecia wtopa, o której Wam chcę dzisiaj powiedzieć, to była taka, wspomniałam ją już w poprzednim wideo, na które Was jeszcze raz serdecznie zapraszam, kto nie obejrzał, że uwielbiam jako polską tradycję kolędowanie. Sama tego nie robię, ale dwudziestego czwartego w ten dzień, kiedy jest duże zamieszanie, trzeba wszystko dopiąć na ostatni guzik, jest pełno gotowania, u mnie też zawsze się karp się smaży i nie tylko. Dużo innych potraw robi się. Wiem, że niektóre rodziny troszkę wcześniej pewne dania robią, a jakoś u mnie w rodzinie się przyjęło, że właśnie w ten sam dzień. Także zamieszanie jest ogromne i mówiłam to, że w tle przy tym całym świątecznym zawirowaniu zawsze puszczamy kolędy polskie. Ja w ogóle bardzo lubię polskie kolędy i jedna z tych kolęd, którą również należy do moich ulubionych, to jest Przebieżeli do Betlejem. No i moja wtopa polegała na tym, że ja zamiast przebieżeli do Betlejem powiedziałam przebieżeli do Bentlejem. Troszkę mi się pomyliło, ostatni komentarz też bardzo mi się spodobał nad poprzednim wideo, to że no, życzę Ci pod gwiazdkę Bentleya. <laughs> Było to mega śmiesznie, uśmiałam się, bardzo mi jest miło. Bentley się nie zmieści pod choinkę, ale może być zabawkowy. No i tak zdarzyło mi się właśnie pomylić się w tym trochę. Pierwszy raz tak w zasadzie opowiadam o tych swoich wtopach językowych. Dajcie znać w komentarzu, czy Wam się podoba takiego typu wideo, to znaczy temat tego wideo. I może następnym razem nagram i coś jeszcze przypomnę, bo tak od razu wszystkiego przypomnie, przypomnieć sobie też jest ciężko, ale to jest w zasadzie było, to są moje top trzy wtopy. Kochani, już nie przedłużam, tak jak powiedziałam, że też chciałam by się przygotować do Sylwestra. Trzeba pewne rzeczy podopitać, pozamykać.
Życzę Wam w nowym roku dużo oczywiście zdrowia, spokoju nam wszystkim, żeby oczywiście ten rok był y, trudny. Nie sądziłam, że będziemy, będę świadkiem, jak znowu się rozwalają rodziny, przyjaźnie, relacje różne. I chciałabym, żeby właśnie wszystko się szybko się skończyło, żeby rozum przyszedł do głowy tym, którzy rządzą, ale też również ludziom, bo wiadomo, że każdy gdzieś tam słucha pewną propagandę. I jednak uważam, że Słowianie powinni się trzymać razem. Słowian ciężko jest zniszczyć, ale można ich zniszczyć od środka, czyli dzieląc. Tak jak już wcześniej powiedziałam, mam nadzieję, że wszystko szybko się skończy i optymistycznie kończę. Jeszcze raz wszystkiego dobrego w nowym roku. Bądźcie zdrowi, szczęśliwi i do zobaczenia z Wami w nowym roku. A, oczywiście pamiętajcie, żeby subskrybować kanał. Do zobaczenia w dwa tysiące dwudziestym trzecim.